Tak wyglądałaby mapa świata, gdyby granice były oparte na najbliższej stolicy. Czyli powiedzmy, jeśli mieszkasz tutaj, to jesteś w Kazachstanie, bo bliżej ci do stolicy Kazachstanu niż do Moskwy. Ogólnie szukam kraju, który najbardziej na tym zyskał i mam wrażenie, że może to być Meksyk. Bo może i stracił tutaj trochę terenów na południu, ale zyskał praktycznie połowę Stanów. Australia została mocno obcięta. Na szczęście Polska nie tak bardzo, jest nieźle. Chiny utraciły praktycznie całe swoje tereny. Za to Szwajcaria powiększyła się jakoś pięciokrotnie, a Niemcy zostały zredukowane do takiego małego wypierdka. Jeśli miałbym wybrać kraj, który najbardziej by na tym stracił, to chyba byłyby to Indie, bo straciły znaczną, znaczną większość swojego terytorium. Za to jeśli jesteś takim krajem jak Madagaskar czy Nowa Zelandia, to nawet byś nie zauważył różnicy, bo jesteś tak bardzo daleko od kogokolwiek, że twoje granice się nawet nie zmieniły. Nawet ciekawe. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, ile nowych Meksyków zmieściłoby się w Meksyku, odpowiedź to dwanaście. Chociaż nie wiem, jaki do końca to ma sens, bo to na przykład wystaje. W ogóle tu wszystko wystaje dookoła. W ogóle po co ktoś miałby się interesować, ile nowych Meksyków zmieściłoby się w Meksyku? Nie rozumiem tej mapy. To jest podział Europy na ludzi pijących wódkę w niebieskim, piwo w żółtym i wino w czerwonym. Jest to zaskakująco poprawne, poza tym, że myślę, że Polska trochę bardziej powinna sięgać tutaj w piwo. Ale to tam ciekawy podział. To jest mapa Europy, w której każdy kraj jest oznaczony najpopularniejszą grą, jaką stworzył. No i mamy tutaj na przykład Finlandię, która stworzyła Angry Birdsy. Mamy Białoruś, która stworzyła World of Tanks. Ukraina, co stworzyła Stalkera. Co ciekawe, w Wielkiej Brytanii powstało G T A, nawet nie pamiętałem tego faktu. W Danii powstał Hitman. W Szwajcarii powstał Farming Simulator. Tego w ogóle nie miałem pojęcia. Ale to, co chyba jest dla każdego najważniejsze, to to, że Wiedźmin powstał w Polsce. Polska górą! S! Więcej ludzi na świecie mieszka w zielonej części niż w niebieskiej. Szczerze, pierwszy raz jak zobaczyłem tą mapę, nie dowierzałem. Ale jakby tak się głęboko zastanowić, faktycznie trochę więcej ludzi mieszka na ziemi niż pod wodą. Jakby nie wiem, jak do tego w ogóle doszło. Kto na to pozwolił? To są kraje wspomniane w hymnie Polski i mamy bezpośrednio negatywnie wspomnianą Szwecję, nie bezpośrednio negatywnie wspomnianą Rosję, Niemcy i Austrię, nie bezpośrednio pozytywnie wspomnianą Francję i po prostu wspomniane Włochy. No i ze Szwecją no to to jest tak, że jest wspomniany potop szwedzki, no to zdecydowanie nie jest to pozytywne. Podejrzewam, że Rosja, Niemcy, Austria chodzi o to, że są wspomniane rozbiory. We Francji chodzi o to pewnie, że jest Napoleon dobrze wspomniany, a Włochy po prostu są wspomniane, bo tam był Bonaparte tego typu.
Rzeczy. Ciekawe jest to, że mamy kraj wspomniany bezpośrednio negatywnie, a nie ma żadnego bezpośrednio pozytywnie wspomnianego. No ale patrząc na historię Polski, to tak naprawdę co się dziwić. To jest mapa kościołów w Polsce. No i szczerze, aż tak mnie to nie dziwi, no bo chyba oczywiste jest to, że każda, nawet najmniejsza wieś w Polsce ma kościół, który co ciekawe jest zwykle największym budynkiem w okolicy. Nie dziwne jest to, że w takich miejscach jak w Warszawie czy na Śląsku, tu jest chyba Poznań, Szczecin, jest więcej tego niż w innych miejscach. Ale to, co mnie naprawdę dziwi, to to, że w tej części są duże obszary, na których nie ma żadnego kościoła. Nie mam pojęcia, czemu tak może być. Jeśli wiesz, to weź napisz w komentarzu, bo jestem faktycznie ciekawy. To jest mapa ilości papieży na kilometr kwadratowy w każdym kraju Europy. Dziwne jest to, że w sumie nawet jakaś taka Rosja nie jest w stanie sobie załatwić przynajmniej jednego papieża na kilometr kwadratowy. Niemcy też. Dziwne jest, że Polska nie ma. Kiedyś to był Jan Paweł drugi, to pewnie, pewnie by coś było. Teraz Polska nie ma żadnego papieża. Dziwne jest to, że Watykan jest jedynym krajem w całej Europie, który ma i ma nawet dwóch papieży na kilometr kwadratowy. Więc nie wiem, to jest niesprawiedliwe dosłownie. Niech oddadzą nam jednego przynajmniej. Tak wyglądałyby wyniki tegorocznych wyborów w Stanach, gdyby na prezydenta głosowała Europa. Ogólnie ja nie chcę nic sugerować, ale prawie cała Europa głosuje, głosowałaby na Harris w momencie, w którym Rosja i kraje popierające Rosję w większym lub mniejszym stopniu mają tendencję do Trumpa. Ja nic nie sugeruję, ja tylko przedstawiam fakty, ale jest to ciekawe. Na czerwono zaznaczone są kraje, które mają A K czterdzieści siedem w swojej fladze. No i chyba jeden kraj tak naprawdę wyróżnia się na tle wszystkich, jest to Mozambik. Bo jak sobie spojrzymy, jak wygląda flaga Mozambiku, to to jest ich flaga. No i zdecydowanie widać tutaj to A K czterdzieści siedem. Jeśli oglądałeś mój film, gdzie naprawiałem flagi państw, to już kojarzysz tą flagę. W ogóle jeśli to jest już któryś twój film, który oglądasz, zostaw suba, bo dwudziestego ósmego mam urodziny i byłby to dla mnie świetny prezent, gdybyście wbili czterdzieści tysięcy do tego dnia. Ale wracając, A K czterdzieści siedem jest w tej fladze dlatego, że podczas rewolucji przyjmowali oni wsparcie od Związku Radzieckiego, który wysyłał im właśnie takie akacze. I dlatego, jak bardzo pomogły im one w uzyskaniu niepodległości, to umieścili je w swojej fladze. Oczywiście Deposit Photos to jest część tej flagi. To nie jest przypadek. To jest mapa krajów, które mają większe P K B niż sama Kalifornia. To jest naprawdę dziwne. Jakby człowiek czasami zapomina, jak potężną gospodarkę mają Stany. Bo mimo tego, że mówi się, jak bardzo Chiny nadganiają, to faktycznie są jeszcze dziesięć miliardów dolarów P K B za nimi. Sorry, nie miliardów, tylko Bilionów to jest. Czyli faktycznie kraje, co mają większą gospodarkę od Kalifornii, to są top trzy kraje gospodarcze na świecie, nie licząc Stanów, czyli no Niemcy, Japonia i Chiny. Chociaż mam wrażenie, że Indie już mogły przegonić Kalifornię jakoś niedawno, tylko jeszcze najwyraźniej ta mapa nie była zaktualizowana. To są muzułmanie w krajach postjugosłowiańskich. I tutaj właśnie widać ten podział, gdzie większość krajów tutaj jak Chorwacja, Słowenia czy Serbia są chrześcijańskie, a Bośnia, Kosowo i Albania są w dużej części muzułmańskie. I nawet w samej Bośni tutaj widać podział na te tereny, gdzie mieszkają muzułmańscy Bośniacy i chrześcijańscy Serbowie. A, no i jak widzę, jeszcze Chorwaci są tutaj. Podobnie jest tutaj w Albanii. Nie wiem, kto mieszka w tym terenie, ale musi to być jakaś inna grupa etniczna niż w większości tego kraju. To są ścieżki statków z lat tysiąc siedemset czterdzieści do tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. I mamy tutaj na początku ogólne, gdzie widać, że najwięcej płynie tutaj przez Atlantyk, chociaż jest spora część płynąca o tu, a do Azji przez, znaczy no nie przez Afrykę, tylko pod Afryką właśnie. I mamy tutaj podział na kraje. Najpierw mamy Francję, która płynie tak naprawdę do Kanady, do Kuby i tu praktycznie tyle. Chociaż mają jakieś takie małe trasy dookoła świata. Mamy Hiszpanię, która oprócz płynięcia do tutaj Kuby, wciąż tych regionów bardzo dużo pływa do Ameryki Południowej, bo oni mieli tam bardzo dużo kolonii. Mamy Niderlandy, które oprócz tego dodały jeszcze, że płyną pod Afryką do Indonezji, gdzie miały tutaj kolonie, a do tego z jakiegoś powodu tutaj na północ płyną? Nie wiem do końca czemu. I mamy Anglię, która dosłownie płyna wszędzie praktycznie. No może oprócz płynięcia na północ do jakichś wysepek pustych. Ciekawe jest to, że mają tutaj jakiś taki wyraźny szlak do północnej Kanady. Ciekawe, co tu było. Połowa gospodarki Afryki mieści się w tych pięciu krajach. Oczywiste jest to, że mamy tutaj Nigerię, gdzie mieszka strasznie duża ilość ludzi, jak chyba z trzysta milionów czy coś takiego. Mamy tutaj Afrykę Południową, która ma największą gospodarkę w całej Afryce. Egipt, który też by się dało domyśleć, oni mają przecież ropę, mają dużą turystykę. Ciekawi mnie, że Algieria i Etiopia ma aż tak dużo, mają aż tak dużą gospodarkę. No ale spoko. Nie dziwię się, że kilka krajów wystarczy, no bo jak tak duża część Afryki to pustynia, to tak naprawdę nie ma tam za dużo gospodarki ani niczego w tym stylu. Nawet ta Algieria mogłaby mieć uciętą tą całą część kraju i by tak naprawdę w ogóle nie stracili w tym. Tutaj podobna mapa, tylko żółte kraje mają tak samo dużą gospodarkę jak czerwone, a czerwone to oczywiście same Niemcy. No i cóż zrobisz tak naprawdę, no. Kiedy Niemcy się rozwijały pod kapitalizmem, większość tych krajów musiała się męczyć z komuchami. Może nie licząc Norwegii, Szwecji czy Finlandii, czy może Austrii. No ale no, Co zrobisz tak naprawdę? Dobrze, że przynajmniej Polska teraz nadgania. To jest mapa zamków w Europie. No i w sumie to, co możemy zobaczyć, to że bardzo dużo jest ich we Francji, w Niemczech, we Włoszech. Tutaj jak są Alpy, to nie ma ich za dużo, chociaż są jakieś takie w liniach niektóre. W Hiszpanii praktycznie są jedynie, e, co to jest, Katalonia? Chociaż są porozrzucane po całym kraju, ale nie w takiej gęstości. Ciekawi mnie to, że wydaje się, że największym skupiskiem tego jest Belgia? Nie wiem czemu Belgia, ale spoko. <laughs> Może i Polska nie ma tak dużo zamków, jakby się mogło spodziewać, ale najważniejsze jest to, <clears throat> że mamy największy zamek w Europie. I tyle starczy. <laughs> Ważniejsza jest jakość niż ilość, co nie? To jest mapa restauracji z kebabami w Turcji. No i tak naprawdę co się dziwić. Znając życie jest ich znacznie więcej, bo nie wierzę, że w tym fragmencie nie ma żadnych, tylko po prostu nie są zaznaczone. Z drugiej strony mapa Polski pewnie by wyglądała dokładnie tak samo, jak chodzi o kebabownię. No, kebab to po prostu podstawa życia, co nie? <laughs> I tu mamy mapę wzniesień w Ameryce Południowej. Oczywiście one nie są tak gwałtowne jak tutaj, ale są specjalnie wzniesione jeszcze bardziej, żeby było je faktycznie widać. I tak naprawdę cała Ameryka Południowa jest dość płaska, może nie licząc tutaj tych fragmentów czy tu, oprócz tego wielkiego paska, gdzie tu są oczywiście Chile. I właśnie powód, dla którego Chile są tak długie, to dlatego, że oni po prostu zajmują praktycznie całe te góry i te tereny za nimi, jak powiedzmy tutaj, gdzie jest trochę bardziej płasko. Dla nieświadomych przypominam, że Chile wyglądają w taki sposób. No i to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, a my widzimy się kiedyś. Chyba.